Chcecie mieć niskie i proste podatki? Szczelne granice?
W czwartek na kieleckim rynku pojawił się Sławomir Mentzen i porwał tłumy.
Mamy gorszych polityków niż Bangladesz. A ten zielony ład, przez który prąd tak drożeje, to trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. Jak zostanę prezydentem, zawetuję każdą ustawę, która podnosi albo komplikuje podatki.
Można się z nim w różnych rzeczach nie zgadzać. I w pierwszej, i w drugiej turze głosujemy na Sławomira Mentzena. Dziękuję wam bardzo.
Przy okazji zapytaliśmy uczestników spotkania, dlaczego wspierają kandydata Konfederacji.
Przede wszystkim myślę, że bezpieczne granice.
Zwolennicy Mentzena?
Ja nie mam praw wyborczych.
A z jakich powodów pan głosuje na Sławomira Mentzena?
Mam dość tego popisu, który rządzi dwadzieścia ponad lat.
Szczerze mówiąc, pojawiłem się tutaj tylko i wyłącznie z czystej ciekawości.
A wy? Co sądzicie o Sławomirze Mentzenie i jego wizycie w Kielcach?
Szczelne granice, prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy. To głosujcie mnie w tych wyborach osiemnastego maja. Bardzo wam dziękuję, dzięki Kielce. Do zobaczenia. Bardzo wam dziękuję.